Jeśli bliskie są Ci liberalne idee, przyłącz się do nas i wesprzyj naszą misję na wspieraj liberte kropka p l. Tylko dzięki Twojej pomocy będziemy w stanie utrzymać stałą działalność. Witaj na pokładzie.
Czy aktualna sytuacja w Ukrainie jest dowodem siły czy słabości dotychczasowych traktatów i umów polityczno-militarnych? Otóż jakkolwiek przez ostatnie lata wiele ośrodków politycznych podkreślało słabość NATO i to, że pakt ten utkwił w swego rodzaju ślepym zaułku, choć przez kadencję prezydenta Donalda Trumpa wielokrotnie zwracana była uwaga na to, że NATO, że Pakt Północnoatlantycki rzeczywiście zatracił ten swój pierwotny wymiar paktu rzeczywiście obronnego, to jednak okazuje się, że bieżące wydarzenia, wydarzenia w Ukrainie i ten bezprecedensowy przecież atak Rosji na sąsiadujące z nią państwo pokazuje zupełnie inną twarz organizacji Paktu Północnoatlantyckiego. Myślę, że bardzo takim symbolicznym dowodem na to, że rzeczywiście jesteśmy w stanie coś powiedzieć o organizacji Paktu Północnoatlantyckiego innego niż to dotychczas było obecne w dyskursie międzynarodowym. Dowodem na to jest chociażby postawa takich państw jak Szwecja i Finlandia. Szwecja i Finlandia, państwa, no, które dotychczas uchodziły za kraje neutralne, państwa, które no, nie chciały wiązać się z żadnym paktem polityczno-wojskowym, również stroniły od bliższej współpracy z organizacją Paktu Północnoatlantyckiego, notabene paktu, do którego należą kraje z tymi państwami sąsiadujące, jak chociażby Norwegia, czy przez morze również Dania. Warto również wspomnieć, że przecież sceptycyzm Finlandii i Szwecji względem względem organizacji Paktu Północnoatlantyckiego miał swoje uzasadnienie historyczne, związane chociażby z neutralnością Szwecji jeszcze w okresie wojennym, czy też z, ze specyficzną postawą czy miejscem na arenie międzynarodowej Finlandii, no, związanej rzeczywiście z sytuacją powojenną i, i bliskością Rosji. A przecież państwa te, państwa te należą do Unii Europejskiej i jak najbardziej rozpoczęły ścieżkę ścieżkę integracji gospodarczej ze strukturami europejskimi. Więc jak dotychczas państwa te rzeczywiście przyjmowały postawę dość sceptyczną względem tego rodzaju, tego rodzaju paktów. Natomiast no, w ostatnich tygodniach widzimy Oczywiście zmasowaną inicjatywę zmierzającą do tego, żeby Szwecja i Finlandia stały się częścią NATO. Niewątpliwie pokazuje to, pokazuje to takie trzy, czy, czy skłania nas to do takich trzech zasadniczych wniosków dotyczących działań tych, tych państw. Wniosek pierwszy, no to jest wniosek taki, że no, po latach czy po dekadach neutralności państwa te, państwa te stwierdzają, że zwyczajnie neutralność w takich czasach się nie opłaca. Skoro takie państwa o takich tradycjach neutralności dochodzą do takich właśnie wniosków, to okazuje się, że rzeczywiście na arenie międzynarodowej, na scenie międzynarodowej doszło do daleko idącej zmiany. Po drugie, drugi wniosek, no to jest oczywiście wniosek związany z niebezpieczeństwem Rosji. Finlandia jak najbardziej sąsiaduje z Rosją, to niebezpieczeństwo jest namacalne. Szwecja jest państwem, które również znajduje się w całkiem niedalekiej odległości od, od tego wielkiego, wielkiego sąsiada. Wydarzenia w Ukrainie pokazują, że państwa takie jak Finlandia czy Szwecja jak najbardziej mogą czuć się zagrożone, także to jest taki drugi wniosek. Trzeci zaś wniosek to jest wniosek taki, że proces integracji europejskiej czy euroatlantyckiej postępuje. Te dwa państwa podejmują decyzję o kolejnym kroku integracji. Tym kolejnym krokiem integracji jest integracja polityczno-wojskowa i wszyscy ci, którzy straszą nas i, i wszyscy ci, którzy opowiadają nam o słabościach i niepowodzeniach procesów integracyjnych w Europie, że wszyscy ci po prostu się albo mylą, albo chcą być złymi prorokami, bo ta trudna sytuacja, w której w której znaleźli się Ukraińcy, no a także my w Europie Środkowej, pokazuje, że jak najbardziej, że, że najlepszym sposobem obrony przed takim nieprzewidywalnym sąsiadem jak Rosja jest właśnie integracja, więcej integracji i głębsza integracja.
Jeśli bliskie są Ci liberalne idee, przyłącz się do nas i wesprzyj naszą misję na wspieraj kropka liberte kropka p l. Tylko dzięki Twojej pomocy będziemy w stanie utrzymać stałą działalność. Witaj na pokładzie.